Witam Was, moje kochane skorpiony. To będzie czytanie na miesiąc kwiecień dla skorpiona. Zobaczmy, ja jeszcze potasuję tylko karty. Zobaczmy, co nam kwiecień przyniesie. To, co skorpiony powinny wiedzieć, co się dzieje w Waszym życiu. Pamiętajcie tylko, że to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało z wszystkimi. Jeżeli jesteście zainteresowani prywatnym czytaniem, poniżej jest link do mojej strony, gdzie możecie zamówić sobie czytanie. A jeżeli nie chcecie kupować czytania, w niedzielę o godzinie 17 czasu angielskiego, czyli to jest godzina 6 czasu polskiego, będzie live, możecie zadać pytania swoje prywatne, ja będę odpowiadała na żywo, także skoczcie na mój kanał. Do wyboru, do koloru. Zobaczmy, co tam będzie w kwietniu u Skorpiona. Skorpiony. As pucharów. Następny as. Diabeł. Ktoś tu się kłóci z ex. Albo z koziorożcem. Dobra, skorpiony, słuchajcie. Mi się wydaje, że będziecie, to znaczy nie, to nie jest wiadomość dla wszystkich skorpionów. <clears throat> W centrum waszego czytania mamy 10 buław. No, także macie jakiś ciężar, nosicie na plecach jakiś ciężar. Co tym ciężarem może być? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to kłótnie z kimś. Może z waszym eksem albo z kimś spod znaku koziorożca, bo mamy tutaj diabła. <clears throat> Ale ogólnie, jeżeli chodzi o wasze życie, ja nie widzę tu partnerstwa, jest jakaś nowa miłość, jest jakieś nowe działanie, bo mamy dwa asy, ale mi się wydaje, że ten początek to mi się wydaje, że to będzie powrót do swojego ex. Także niektóre z was, skorpiony, będą próbowały jeszcze raz zacząć na nowo ze swoim ex. Tylko że to wszystko będzie takim jak gdyby dla was ciężarem, ten początek z ex. Wy myślicie o tym, chcecie działać, chcecie, mi się wydaje, że to jest ex, ten diabeł.
Także tak jakbyście mieli zacząć na nowo z tym ex. Natomiast mi się wydaje, że to będzie tak jak gdyby dla was ciężar, bo dojdzie do kłótni. Będą jakieś kłótnie. I to będzie wam ciążyło. Mi się wydaje, że ten powrót do ex, ten próbowanie od nowa, to będzie taki dla was ciężar. Ale jeszcze dołożę karty, zobaczymy później. Ja na razie przeczytam ogólnie, co tu za energia jest. Ogólnie w kwietniu będziecie działać, odniesiecie jakiś sukces, zdecydowanie jeżeli chodzi o finanse, o szkołę, o pracę. Będziecie musieli trochę się czegoś douczyć w kwietniu, żeby zdobyć pieniądze. Myślicie o pieniądzach, myślicie o 10 pentaklach, tylko że będziecie trochę, może pod koniec kwietnia, może w przeciągu kwietnia będziecie musieli się trochę skupić na nauce albo pobyć samemu. <clears throat> Jeżeli chodzicie do szkoły, to jakiś czas na egzaminy chyba jest. Nie wiem, nie znam się już, ja już ze szkoły dawno, już do szkoły nie chodzę. <laughs> Już długo temu, ale widzę, że tak jak jeżeli chodzi o pracę, to będziecie musieli również się czegoś douczyć, jeżeli chodzi o pracę. Jakieś kursy, treningi, może coś w tym stylu, będziecie musieli odświeżyć swoją wiedzę na jakiś temat. Albo ogólnie w kwietniu skupicie się na domu, na tym, żeby zarobić pieniądze i pobędziecie trochę same, skorpiony. Ja tutaj widzę i kapłankę, i hermita, także trochę się jak gdyby wycofacie z życia, nie wiem, no nie mogę powiedzieć publicznego, ale życia takiego z towarzystwem, tylko się tak jak gdyby wyłączycie z tego, wyciszycie, żeby po prostu znaleźć jakąś wiedzę. Skupicie się po prostu bardziej trochę na sobie, na naszym we własnym wnętrzu, na pieniądzach, na domu. To będzie waszym takim celem, takie wyciszenie. I nauka. I będziecie musieli się, młodsze skorpiony, które chodzą do szkoły, studiują coś, uczą się, będą musiały się skupić trochę na nauce i pobyć samemu w domu. To na pewno, to jest kwiecień dla was. Zobaczymy, co to są te nowe starty. Dlaczego mamy tu asa pucharów i asa kijów. As pucharów, no patrzcie, no nie może być inaczej. As pucharów na asie pucharów. Coś na nowo zacząć w sprawach miłosnych, uczuciowych, co sprawi wam radość. Coś, co wam przyniesie takie szczęście. To chcecie zacząć na nowo. To by o tym myślicie, że to, co jakiś początek czegoś.
Może być ze znakiem, z kimś spod znaku ognistego. I zdecydowanie znak ognisty tu widzę. To może być lew, to może być strzelec, to może być... Kogo jeszcze tutaj widzę? Lew, strzelec, coś nowego, zdecydowanie lew, słońce, szczęście. Myślicie o tym, o tej osobie, o jakiejś osobie, to może być ognisty znak albo bardzo atrakcyjna osoba, ktoś, kto po prostu wow, kiedy na tą osobę patrzycie, jest wow. Początek z tą osobą, myślicie o nowej miłości, może z tą osobą. Mamy magika. Coś chcecie zacząć działać, ale się tak czujecie, jakbyście nie mogli. Myślicie o tym, że za dużo... Chcecie być niezależni. Skorpiony. Ogólnie macie jakiś pomysł na nową miłość, coś, co wam przyniesie radość. To nie tylko chodzi o miłość, o związki, ale coś, co wam przyniesie radość. Macie pomysł na coś nowego. Oraz również chcecie się zabrać do działania, zacząć, bo chcecie być niezależnymi osobami, tak jak te 9 pentakli. Jeżeli chodzi o pracę, o finanse, o działanie, macie jakiś pomysł, coś na coś nowego. To jest ten diabeł. Diabeł to jest ktoś, kto was oszukał kiedyś. Ktoś, kto was okłamał. Ktoś, kto może balansował was i kogoś innego. Ktoś, kto was oszukał, kto was zostawił, kto mógł was zostawić, ktoś, kto was porzucił, ktoś, kto po prostu olał was. To jest ten diabeł. I teraz nie wiem, czy wy chcecie zacząć na nowo z tym diabłem, macie nadzieję, może tym diabłem jest właśnie ta osoba spod znaku ognistego. Ale z jednej strony, mimo tego, że chcecie coś zacząć na nowo z tą osobą, odświeżyć może znajomość z tym diabłem, nie polecam. Mimo tego, że chcecie odświeżyć tą znajomość, wy jesteście i tak niezależni. Albo pracujecie nad tym, żeby być niezależni, macie wszystkie narzędzia, żeby być niezależnym i tak, niezależnym tymi 9 pentaklami. I teraz tak, wy myślicie o tym, żeby po prostu zacząć coś na nowo, albo z tym diabłem. Również myślicie o tym, żeby zacząć coś na nowo, żeby być niezależnym, ale coś wam w głowie siedzi, nie, tego nie mogę. Takie macie myśli, że po prostu nie, tego nie mogę teraz robić, na razie coś tu nie wychodzi. Po prostu tak sobie w głowie układacie, że nie, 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 to nie wyjdzie. Natomiast ten diabeł, no jest ten, mi się wydaje, może to być ex, osoba jakaś, która była nieszczera wobec was, mogła was zostawić, oszukać, albo ta osoba nie podjęła decyzji, żeby być z wami.
Jest ten diabeł. Coś na nowo. Zdecydujecie, zdecydowanie szukacie czegoś, żeby po prostu zacząć na nowo coś, co wam przyniesie radość, coś, co przyniesie wam niezależność i finansową, materialną, ogólnie, albo również i również w tym samym czasie chcecie odświeżyć tak jak gdyby znajomość z ex. Z kimś z przeszłości, z kimś, kto nie był przyjemny dla was. To jest ten rydwan. O nie! Karty mi tutaj latają. Ten rydwan. Wy możecie podróżować do tej osoby ognistej. Ja tutaj widzę następną osobę ognistą spod znaku ognistego, czyli strzelec, lew, baran. Tak jakby to, może to jest jakaś na dystans osoba gdzieś tam, gdzieś daleko mieszka od was. To jest osoba, z którą miło możecie spędzać czas. Myślicie o niej, zdecydowanie myślicie, chcecie coś zacząć z tą osobą, będzie jakaś komunikacja z tą osobą, to jest osoba, z którą możecie miło spędzić czas. A co to jest ten balast? Co wy niesiecie? Co to za ciężar niesiecie tutaj? Ciężarem jest to, że po prostu chcecie te 10, już znaleźć to szczęście rodzinne, domowe. To wasze takie szczęście, ten związek, ten kochający się związek, dzieci szalejące dookoła. Chcecie zacząć na nowo, na nowo związek, na nowo budować rodzinę, dom, szczęście. Teraz mamy tutaj znak wieczny, nie wiem, co to jest ten znak wieczny. Tutaj mamy króla mieczy. Może to być, myślicie, może chcecie zacząć coś na nowo z królem mieczy, czyli znakiem powietrznym. Chcecie rodzinę. To jest jakiś dla was ciężar. Ciężarem jest to, że nie macie tej rodziny. Ale jeżeli chodzi o ten balans, to, że nie ma tej rodziny, tych 10 pucharów jeszcze, wy będziecie takimi osobami w kwietniu, które po prostu nie będą bały się powiedzieć prawdy. Także jeżeli na przykład ex będzie próbował wrócić, albo wy będziecie się kontaktować z ex, mówić o tej rodzinie, że chcecie mieć ten dom razem i tak dalej, jedna historia, to powiecie tej osobie, co naprawdę o niej myślicie. Nie będziecie nic owijać w bawełnę w kwietniu. Może będziecie właśnie, przybierzecie tą energię tego króla mieczy, logicznego, prawdomównego, kogoś, kto po prostu, jeżeli ktoś mu nie służy, to odetnie, nie przejmuje się. Odczepicie. Ja nie widzę tutaj za wiele kart uczuć. Możecie być trochę zimne w tym kwietniu do niektórych osób. Nie będziecie się bały mówić to, skorpiony, to, co wam ciąży. Nie będziecie się mówić, nie będziecie się bać mówić o tym, że macie jakiś balans, że to wam ciąży, to wam ciąży, to chcecie i tak dalej. Może będziecie bardzo prawdomówne i powiecie po prostu, czego chcecie, jak chcecie zacząć na nowo. To może przynieść konflikt. Z kim jest ten konflikt? Znakiem Znak ognisty. Także to jest czytanie, już widzę z tych kart, oczywiście nie dla wszystkich, to jest czytanie dla skorpionów, które po prostu myślą o osobie albo mają jakieś kontakty z osobą spod znaku ognia. Diabeł to jest wasz ex spod znaku ognia. Wiele bitew. Także będziecie się kłócić. Powiecie swoje i to może po prostu spowodować kłótnię z waszym ex, tym diabłem. Tym diabłem, to jest kłótnia. I to jest tak początek, środek kwietnia będziecie próbować wrócić, może rozmawiać, może będziecie mieć nadzieję na nowy początek, że tu coś się zacznie. I jak otworzycie buzię, powiecie, co chcecie, co wam ciąży, chcecie dom i rodzinę, może ta osoba po prostu to nie jest osoba, z którą można budować dom, rodzinę, może ta osoba nie chciała się za bardzo wiązać. Powiecie tej osobie, o co wam chodzi i to spowoduje kłótnię. Tak jak gdyby to spowodowało kłótnię między wami. Ja widzę eksa. Powiecie po prostu, ja chciałam, jedna sytuacja, przykład. Możecie powiedzieć, słuchajcie, dobra, zaczynamy na nowo, zaczęły się wiadomości między wami jeszcze raz, kochamy się, dobra, ja ciebie kocham, ty mnie kochasz i tak dalej. Ja jestem niezależna, ty jesteś niezależny, zostawiłeś mnie kiedyś tam w przeszłości i tak dalej, dobra, powróćmy do siebie, ja ci powiem, co ja chcę, nie podobało mi się to, to i to, ja chcę mieć rodzinę, ja chcę mieć szczęście, ja chcę mieć te 10 pucharów i to spowoduje kłótnię. Bo może ta osoba nie chce po prostu się wiązać, może ta osoba po prostu chce tylko taki związek. To jest jedna historia w tych kartach. Druga historia, możecie powiedzieć, słuchajcie, ja chcę rodzinę, ja chcę być również niezależna finansowo, ale widzę eksa, widzę dużo eksów, będziecie działać z eksami, będziecie rozmawiać z eksami, będziecie się kłócić z eksami, z diabłami. Ale i widzę dużo ognistego znaku, także to jest dla skorpiona, które po prostu mają kontakt z kimś spod znaku ognia, baran, lew, strzelec. Albo ktoś, kto jest bardzo energiczny, ktoś, kto ma energię takiej osoby, która się nie nadaje do związku. To jest taka osoba, która wesoła, lata, energiczna. Również w kwietniu skupicie się, bardzo będziecie budować swój dom. Będziecie inwestować w swój dom. Fajna karta, super karty macie. Jeżeli chodzi o dom, to piękne karty macie, sami sobie zbudujecie. Będziecie się w ogóle cieszyć byciem w domu, z rodziną. Niczego wam nie będzie brakowało, jeżeli chodzi o dom, rodzinę.
Kwiecień wygląda pięknie, jeżeli chodzi o dom, rodzinę, z ukochanymi możecie spędzać czas, ale czegoś wam brakuje, mimo tego, że materialnie jest ok, z pracą jest ok, macie dach nad głową, jest ten balast tutaj wam ciąży i mi się wydaje, że to jest te 10 pucharów, które brakuje wam tej osoby do kochania w tym domu. Także będziecie szli po rozum do głowy w kwietniu. Trochę się wycofacie z życia, tak, się trochę zablokujecie na ludzi. Trochę będziecie chcieli pobyć sami, skorpiony, żeby się zastanowić nad wszystkim, czego chcecie i jak rozwiązać tą sytuację. Skupicie się bardziej na pracy, na finansach, ale będziecie myśleć, mimo tego, że będziecie w tym nastroju pustelnika, to będziecie myśleć na temat tego związku, na temat tej waszej miłości. Może będziecie chcieli poznać kogoś nowego. Trochę się wycofacie. Trochę się wycofacie. I będziecie kończyć coś. Mi się wydaje, że po prostu po tych kłótniach z ex, także mi się wydaje, na początku kwietnia będziecie próbować odnowić, odświeżyć tą znajomość z ex. Po rozmowach z tym ex wyjdzie na to, że no nie za bardzo, nie możecie się dogadać, nie jesteście na tym samym levelu, nie myślicie podobnie. Może i kochacie tą osobę, pomyślicie, skupicie się pod koniec kwietnia na domu, na rodzinie, na tych ukochanych, będziecie, trochę się wycofacie, jeżeli chodzi o towarzystwo, żeby pobyć samemu, nie będziecie zbytnio rozmowne pod koniec kwietnia, będziecie myśleć o miłości, o może o nowej miłości, o prawdziwej miłości, żeby po prostu taką osobę znaleźć. I właśnie przez to, po tym jak będziecie trochę same, może z rodziną, w domu, bez tego eksa, bez kontaktu z tym eksem, trochę się zablokujecie. Dojdziecie do wniosku i wam intuicja podpowie, że po prostu trzeba już zakończyć tą historię z eks, że to nigdzie nie prowadzi, to nie jest to coś, co was wypełni, nie da wam takiego szczęścia. Także koniec kwietnia, mi się wydaje, że pójdziecie po rozum do głowy i sami dojdziecie do wniosku, że już jest nie warto kontynuować tej znajomości z ex. I to jest jedna historia taka najbardziej, która się po tych całych kłótniach, bo będzie jakaś kłótnia jeszcze między wami. Ten ex może będzie próbował powrócić, ale wy dojdziecie po prostu do wniosku, że to już jest nie warto, że trzeba po prostu to zostawić. To nie jest to, co szukacie emocjonalnie, to was i będzie taka decyzja, Kończymy to i od maja zaczynamy na nowo, tak mi się wydaje, bo mamy i tu śmierć, i wy się wycofujecie, wy się po prostu wycofacie ogólnie z tego kontaktu. Będziecie może tęsknić za tą osobą, bo chcielibyście, skorpiony, macie tą nadzieję, żeby po prostu mieć ten dom, w którym wszystko jest, plus ta kochana osoba, ta miłość. A tą osobą, z tym eksem, z którym mieliście kontakt, z tą osobą z półznaku ognistego, niestety, wy dojdziecie do takiej świadomości, i mamy tu kapłankę, i mamy tutaj pustelnika, także wy się trochę wycofacie, pomyślicie nad tym wszystkim i po prostu się pogodzicie z tym, że nie ma sensu. Że ten eks to po prostu nie da, nie, nie. Także tak wygląda dla was kwiecień. Piszcie w komentarzach, czy rezonuje, jak nie, zapraszam na czytania prywatne. To jest taka ogólna energia dla skorpionów. Oglądajcie mnie w niedzielę również. Wpadnijcie na mój kanał w niedzielę, pogadamy, kawę sobie zrobimy i pogadamy. Także to na tyle dla Was na kwiecień. Jeżeli chodzi o sprawy domowe, finansowe, wszystko ok. Kłótnie tylko dla tych skorpionów, które mają eksa. A jeżeli chodzi o resztę, to będziecie energiczne, może trochę będziecie zmęczone, bo mamy tutaj 10 tych kijów. Dom super. I trochę się ogólnie wycofacie od towarzystwa. Nie będzie między wami towarzystwa, będziecie musieli trochę pobyć sami, może się pouczyć, tak jak mówiłam na początku, może macie sprawy do załatwienia, jeżeli chodzi o szkołę, o pracę, także będziecie trochę same, będziecie mogły pracować nad czymś, uczyć się czegoś nowego. I tyle. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję, że wpadliście. Życzę miłego miesiąca, życzę miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się, skorpiony.